Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Horky i witam was bardzo serdecznie w kolejnym Demonaraz. Dzisiaj gramy w Shape of Dreams. Eee, przeszedłem tutorial, żeby was tutorialem nie zamęczać. Mam wrażenie, że po Moonlighterze dwa tak... No, że mogłem dać mu jeszcze jedną szansę. Żeby tutorial przewinąć bardziej samą grę faktycznie jak wygląda wam pokazać niż samo tamten prolog. No ale trudno, nie będę już jej drugi raz nagrywał. Uczę się na błędach i lecimy dalej. E, właśnie teraz Shape of Dreams. E, roguelike, izometryczny, bardzo, bardzo, ale to bardzo intensywny. Także jak macie problemy jakieś z dużą ilością światła i tego typu pierdółkami, to bardzo was proszę, uważajcie yy, na to, jak oglądacie. Dobra, jestem, przepraszam, jedną rzecz musiałem szybko jeszcze sobie poprawić w O B S-ie. E, tak, w każdym razie, jeśli chodzi o grę, widok wygląda w ten sposób. Gierka mnie bardzo zainteresowała, dlatego, bo ma jedną rzecz, którą ja bardzo lubię w roguelike'ach i tego typu grach. Ma bardzo szybki gameplay. Uh, this is your current location. Click on nearby rooms. Uh, this place has been re uh, has not been revealed yet. Uh, an ominous presence can be felt in this place. You have not visited this place. No to gdzie sobie pójdziemy? No tutaj, ten pytajnik mnie tam interesuje. Co to robi? Generalnie, e, gierka polega na tym, że wiadomo, mamy ten. I akurat tutaj mam postać, która strzela. Jedyne co, to tro- trochę ciężko się tutaj czasami unika na tego typu postaci. Ale dobra, tutaj żeśmy zgarnęli. Okej, nie mamy tutaj nic ciekawego. Co jest bardzo fajne, można w to też grać w cztery osoby, także to jest bardzo spoko. Hunters will soon occupy this area. Danger. A Shrine of Guidance. Dobra, to idźmy do tego Shrine of Guidance, bo może tam dostaniemy jakąś fajną perkę. No i co mamy? Standardowo unik, ataki i mamy jeszcze tutaj, jak widzicie, jakieś właśnie spelki na triggerze lewym i prawym, które możemy użyć ileś konkretną razy i w zamian dostajemy właśnie jakieś tam E, aktywuj. Okej, czyli to nas leczy po prostu. Okej. Eee, empty. Select an item to upgrade. E, szczerze tego sobie ulepszę. Aha, not enough dream dust. Okej, czyli dream dustu mi brakuje. Dobra. No i, i na tym to polega. Jeszcze mamy takie kamyczki. Zaraz wam pokażę, jak one działają. Ale z kamyczkami to jest taki case. Gra się wydaje prosta, bo chyba wziąłem sobie tam drugi poziom trudności, z tego co widziałem. Czyli taki, jak jest easy, normal, hard, insane, nie? Tak typowo. Czy tam very hard. Aha, i to tyle. Czyli z tego sobie nie skorzystam. Nie, dobra. Eee, tutaj. Hunters are in this area. Dobra, to idźmy na Hunterów. Z zobaczmy. Enemies corrupted by die. Aha, no to nie przeczytam. Hunters have occupied this. Wow. Okej. Oj, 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 oj. Dobra, widzę, że tutaj zaczyna się dosyć szybko gęsto robić. Okej, widzę, że tutaj. Aha, o to chodzi, że Hunters. Że jakieś takie pułapki są. Dobra. Aha. Locked. Dobra, perfect. Ło, ajajaj. Dobra. Ale ta postać bardzo przyjemna, bo mamy tu jeszcze inne postacie. Jak tego runa jakoś szybko przegram. Eee, close range delay static equip. Ok. I to jest jakiś taki inny... E, inny jakiś spelek, jak on działa? Aha, że go tak ładuje i dookoła siebie. Szczerze spoko. E, danger. Aha, ja powinienem z dala od hunterów tak naprawdę iść, a teraz to oni mnie będą ścigać troszkę. Too far to travel, czyli muszę i tak iść w którąś z tych stron. To dobra, ten pokoik.
Dobra, idźmy tutaj. Danger, sta- starajmy się na razie jakoś omijać. Ło. Uuu, dobra, fajny ten spelek, taki dosyć silny. Ajajajajaj. Nie wiedziałem, nie wiedziałem, że jest taka mechanika właśnie z tymi hunterami, że tak tutaj strzelają z góry. Ło. Dobra, pięknie. Dobra, miodzio. Aktywujmy. E, rewind. E, equip. Epic Memory Rewind. Nie wiem, co to robi, ale zobaczymy. No, uczymy się, ale szczerze gra już mi się dużo bardziej podoba właśnie niż uh, uh, An ominous presence can be felt in this place. Naokoło nie będę łaził, pójdę tędy i tam od razu po prostu. Czyli tu się muszę jeszcze raz z przeciwnikami zmierzyć. Uff. Dobra. Ale mnie zone-shotowało i to jest koniec? Tak, to jest koniec. Okej. Dobra. Ej, to to nie jest taka łatwa gra, w sensie easy to learn, hard to master, tak się domyślam. W sensie jak się tutaj tak dużo dzieje na ekranie i tego typu rzeczy. Dwa nowe itemy discovered zostały. Dobra, ale zmienimy sobie podróżnika, bo mamy jeszcze odblokowanego tutaj Mist, taką e, panią tutaj ładną. Z mieczorem. Ja lubię postacie z mieczami. E, Nap, Deep Sleep, Ominous Dream, Nightmare. Oho, okej. No dobra, zobaczmy. Podoba mi się, bo ja bardzo lubię roguelike'i zespołowe, takie jak Raven's Watch'yk, bo to są takie gry, w które, no nie ukrywajmy, no w tych czasach, jak po prostu chcesz spędzić czas ze znajomymi, a po prostu nie masz ochoty wyłazić z domu, albo czasami. Okej. Okej, nią też tak można. Dobra, co robi to? To jest daszyk. Unbreaka Unbreakable Determination. Okej. Nie mam pojęcia, co to robi.
Tutaj nic przypisać nie mogę. Tu jest wybór. E, A Shrine of Guidance. Dobra, to chodźmy do tego Shrine of Guidance w takim razie. E, Albo wiecie... Tak, do Shrine of Guidance i później do tego Ominous Presence can be felt. Tak, tak to zrobimy. Ja rozumiem, że tutaj mapki są w ten sposób. O, fajnie. Uuu, dobra, to już. A, bo... Okej, dobra. Aha, ja tutaj za pokonywanie przeciwników chyba dostaję jakąś barierę, czy coś w tym stylu. Okej. Ujujuj. Tak, temp dostaję taką temporary barierę. E, Ice Claw, e, Equip, co to robi? Aha, no jakieś takie coś. Dobra. E, Shrine of Guidance. Hunters. E, dobra, to idźmy tutaj. Jeszcze hunterów nie ma. I rozumiem, że od tych hunterów mamy się trzymać Ominous Presence. Okej. Szczerze, ta postać trochę nudniejsza przez mniejszą ilość spelków. Ale spoko się. Czy ja tego L B mogę tam użyć jeszcze raz? Bo tak to wyglądało. Okej, czyli tu jest jakiś pierwszy boss. A, mogę dwa razy tego użyć. Good to know. Okej. Ziomo został rozwalony. A, Chaos. Increase attack speed. Uh, increase attack damage. Quality of essence. A ja chcę ten pierwszy wziąć. Czemu nie mogę? Halo? Nie mogę, no to Giant's, Giant Strength w takim razie. Szkoda, bo ja generalnie attack speedy bardziej wolę. E, equip. Aha, czyli to działa jakoś tak, tylko że jak są przeciwnicy. E, dobra, no to teraz idziemy tutaj dalej. Idziemy w stronę bossa, bo tam się domyślam, że jest boss. Czyli tam, gdzie są łowcy.
Mhm, nie mam pojęcia, co to zrobiło, ale to ma niski cooldown. Okej. Aktywuj. Aha, wyleczyłem się, bez sensu. Dobra, yy, mówię, ja jeszcze tej gierki nie ogarniam, ale wydaje się nawet spoko. Trochę jedyne co to art style jest taki, jakby to powiedzieć, no typowy, I guess. Jezu, przepraszam, że ziewam. Ale generalnie gierka taka przyjemna nawet do pogrania sobie. Jest spoko. Wow, wow, wow. Na jakimś większym przeciwniku chcę zobaczyć, co robi ten mój e, prawy bumper. O, tutaj na tobie. A, tak. Okej. Ja się leczę z tego. O kurde, to to jest niezłe. Fajnie. E, dobra, no to idziemy tutaj. Okej, czyli tamte pola e, z hunterami są po to, żeby przejść do przodu i trzeba też w jakiś sposób wybierać, które miejsca się pójdzie. Oj. Dobra. To sobie zniszczymy, żeby pozbierać sobie. Aktywujmy to. Eee, equip. Aha, co, co tutaj? E, periodically fires a fireball at random enemy, dealing damage. Higher quality increases the firing speed. E, Okej. Okay. Dajmy to do tego, bo tego używam najczęściej. Więc chyba miałoby to w miarę sens. Dobra, dalej. Eee, dobra, jeszcze mam trochę e, czasu na uciekanie od ziutków, więc pójdziemy sobie jeszcze jedną mapę i później od razu na bossa. No i chyba w ten sposób. Ominous Presence. Okej. Wow. Ale szczerze, ta postać jest taka dosyć silnawa, bym powiedział. Aha, bo te kamie kamienie to też działają jako takie pasywki, które ja mogę sobie... Stardust obtain. Okej, thank you.
Dobra, rozwalone. Okej. Okay. Increase attack damage. Attack speed. Dawaj mi attack speeda. I co mi tutaj? E, equip. Each time you attack an enemy, the cooldown of this memory is reduced. To szczerze na to. Żeby sobie tak skakać fajnie, dobra. You can trade with a merchant. At this point, uh, this is the exit point, leads you to the deeper level. Nie wiem, czy mam dużo kasy, więc pójdę prosto na bossa i najwyżej skorzystam ze sklepu na następnym piętrze. Yy, nie, dużo mam życia, szkoda pieniędzy. Ale cooldown na dashe tu jest bardzo długi. Boże święty, Matko Bosko, przepraszam, Leszy. Belpomet? Co to jest Belpomet? Okej. Trzeba paternik poznać, ziomeczka. Oj. Dobra, na noże idziemy z ziomem. O Jezus, jednak nie, jednak nie. Dobra, coś się... O, o, nie. Dobra. Aj. Dobra, czyli tutaj trudność po polega na tym, że przeciwnicy biją dużo obrażeń. Trzeba dobrze te dodge wykorzystywać. Okej. Okej. No to powiem wam, no... To tyle. <laughs> Jakby no nie mam co wam więcej w tej grze pokazać. Pokazałem obydwie postacie, jak się mniej więcej gra. Wiem, że się nie wydaje wciągające, ale tak jak ja sobie na przykład teraz grałem, bardzo przyjemne. Bardzo przyjemne. Jedyne, co mi się nie podoba, to że to jest... Znaczy Reverie. Aha. Play three times. Aha, tu się jeszcze jakieś szardziki zbiera pewnie na coś, żeby ulepszyć sobie postacie. Czekajcie, zaraz zobaczymy, czy mogę sobie jeszcze szybko kogoś ulepszyć. Change Traveler. Zdecydowanie Hunter mi się bardziej podobał. Że z Lizardem. Lacerta. E, tak, mamy tutaj jakieś rzeczy. E, Life Destruction, Imagination, Lacerta. Welcome Constellations, dobra.
Lancer attack speed increase by five percent. Tak, i to kosztuje nas tego typu y, rzeczy. Ok, life. Uh, the chance of healing potion appearing increase. Maximum health increase. No to healing potion. I tutaj tego typu rzeczy. Tutaj destruction. Increase damage, ability power. Damage, na to mi już nie stać. Jest. No i dobra. No i to by było z gierki. Shape of Dreams. E, bardzo fajny, bardzo fajna demówka. Taka przyjemna, można sobie pewnie pograć dłużej, da- zajść dalej. E, no i tak, no to to tyle. Ej, w końcu macie krótki odcinek. Cieszcie się chyba, nie? <laughs> Będziecie mieli czas go obejrzeć. Dzięki wam bardzo, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Stawcie lajka, suba i komentarz. No i do zobaczenia w następnych filmach. Na razie, trzymajcie się. Siema.